Cześć, jestem Kuba.
A ja Kulej Kulas?
Witam Was bardzo na kanale Kulej Kulas. No i chciałam Wam powiedzieć, jadę po Kulej Kulas.
Dobra, musimy się jakoś znaleźć. Ja jestem na, na tej górze.
Kulej, ja się nie widzę.
Jak ta góra się nazywa?
Chiliad.
Na górze Chiliad.
No to?
Ale nie na samej, bo trochę spadłem.
No wiem.
Dobra, to idę trochę w dół.
Idź do, idź.
Będzie łatwiej mnie znaleźć.
Coś te szukam, tylko sprawdzam, czy nie ma żadnych gangsterów. O kurczaczki małe.
Dobra, jaki mamy plan dzisiaj?
No nie wiem, mieliśmy napad zrobić.
Dobra.
Tata, idź do E. Kulej. Idziesz do kolejki.
Nie, próbuję szybko spaść w dół.
Ten
Dałby mi się jakiś spadochron, ale okej.
w kolejce jest. W kolejce jest bardzo. Tati.
A, no tak, ale ja już jestem y, trochę niżej. Akurat chyba po raz kolejny.
Ja pędzę, jesteś na górze.
Mhm.
No szkoda, że giniesz ciągle. Ja cię próbuję tu szukać.
Dobra, ale już... Jeszcze jestem. Ile masz do mnie? Trzy kilometry? Cztery?
Cztery, dwa, cztery, jeden, cztery. Mam cztery kilometry. Ale ciągle mi się zwiększa, ja źle jadę.
Mhm.
A.
Musisz się stąd wydostać.
Wydostaję, wyjeżdżam stąd. Z tej fatalnej miejscówy. Przyjeżdżam za nim gangsterowi mnie. Dobra.
Dobra.
Wojna handlowa jest. Gdzie ty idziesz? Na Sandy? Świetnie, idziesz na Sandy.
Chyba.
Tak, idziesz na Sandy.
Ale robimy napad, czy chcesz zrobić tą wojnę handlową?
Napady.
Dobra.
Ja tu jadę koło drogi. A jeśli pytacie, jaka to seria, to jest seria
Już mnie nogi bolą od tego zbiegania.
Złodzieje kontra komputer. A druga seria to będzie policja kontra komputer. Tam będziemy ścigać różnych złodziei, a tutaj złodziej kontra komputer.
I my napadamy.
Widzicie? Napadamy.
A komputer nas ściga.
Policja. Policja nas ściga z komputera.
To już nie widziałem. Błoto.
Hmm. Czekaj, gdzie ty jesteś?
Do, zbliżam się do tej dróżki, która prowadzi na Chiliad chyba. Ale bardzo strasznie słabo mi biegnie.
Dzięki, mam więcej roboty. Wielkie dzięki.
O, teraz dopiero chyba biegnie coś.
To muszę zawracać. Pędzić do Sel...
Nie, no masz dwa kilometry.
Do Sandy muszę teraz pędzić, no.
Mhm.
Czekaj na dole, dobra?
No ja cały czas biegnę w dół.
Ja zaznaczam sobie. Tam mamy już market. Jest, wiesz?
Dobra, ale najpierw musisz mnie znaleźć.
Ja mam zaznaczoną miejsce marketa. I ty będziesz gdzieś tam, jak zobaczysz market najbliższy, to czekaj pod.
Nie, ja się zgubiłem. Nawet nie wiem już gdzie jestem. Brnę w jak, przez jakieś błoto.
Chodź na mapę.
A, tu jest market.
No właśnie, tam jadę.
Dobra, to jedź tam, a ja tam będę.
Ale wiesz, że ja mam więcej mi drogi czasu.
No a tak, ale ty jesteś autem.
No pieszo.
A ja na piechotę.
Właśnie.
Nawet nie wiem, czy idę w dobrą stronę. Chyba idę w dobrą stronę. Daleko ten market.
To jest auto wojskowe. Widziałeś?
Mhm.
Kolej?
Ktoś kogoś zabił. Musimy uważać na tych innych graczy.
Ja mam dwóch przed sobą, ale oni są, oni mi uciekają, bo się boją mnie.
Mhm.
Nie wiem, oni są na słabszym poziomie. Jak to mam poziom? Pamiętasz?
Nie pamiętam.
Ty już dobiegasz. A ja nawet nie, dobra, ja nawet nie minąłem najbliższego marketu od miasta. Ale mam kłada. Tego mojego, wiesz.
Ale jedziemy twoim autem?
No.
Dobra.
Bo ty nie kradnij.
Bo ja mam jakieś ciekawe auto tu.
Nie, bo ja mam kładę jeszcze z działem.
Widziałeś takie?
No, ja mam kładę z działem.
Dobra, dobra.
Stary.
Stoję pod sklepem. A może wejdę nawet sobie coś kupię.
Nie.
Nie? Ale nie będę okradł.
Dobra, kupuj. Kupuj, kupuj.
Mają pączki.
No ale ja gdzieś zasuwam. Gdzie są ci gracze? A ci gracze to sobie pędzą. Tam dalej.
Ej, uważaj, bo kilka, kilku jedzie do ciebie.
Gdzie?
Czterech.
Kto jedzie do mnie?
Czterech graczy, dwa iksy i dwóch graczy.
O.
Dwa jakieś, nie wiem, nie wiem jakie. Dwa jakieś pewnie potwory.
O, mogę kupić napój. O. Chyba kupiłem sobie kolę.
Boże, ty nie wiesz, co ja mam.
Ile masz jeszcze?
Kilometr siedemset siedemdziesiąt, nie wiem, sześćdziesiąt siedem. sześćdziesiąt, kilometr sześćdziesiąt siedem.
Mhm.
Muszę jakoś minąć tych graczki.
Skorzystaj z bankomatu. Uuu. Mam sześćdziesiąt tysięcy na koncie.
Ja staram się jakoś nie być.
No tak, w banku mam sześćdziesiąt tysięcy, a gotówki mam sto pięćdziesiąt. Dobra, to może wpłacę sobie tą gotówkę na, na konto.
Tu przejeżdżam stare niedaleko góry Chiliad. Bo musiałam wybrać inną drogę.
No dobra. Okej. Wpłaciłem kasę na konto. Mam całe dwieście jedenaście tysięcy na koncie w banku. Dobra, czekam na ciebie. O nie, coś zrobiłem i mi zaczęło... O nie, mam jedną gwiazdkę. Daleko jesteś?
Nie. Ale musisz czekać na pieszo.
Dobra, muszę zgubić policję w takim razie.
Jak zginiesz, to mów.
Spoko, spoko. Tutaj mnie nikt nie znajdzie. Jestem w jakimś zaułku. Okej. To jestem...
Ja, ja już kończę, jak coś porad wody jadą.
Nie, zaraz mi, już mi miga gwiazdka, więc...
Jadą. Zmanowie.
Tak, tylko że wtedy teraz policja będzie blisko marketu. <clears throat>
Jest. Jeden.
Poczekaj, zaraz przestań... Dwa, o, dwa radiowozy.
Mhm.
Musimy poczekać, jak odjadą. Miga, miga, ale jeszcze nie zniknęło. Dobra, zniknęło mi. Musimy poczekać, zaraz odjadą. Dajmy jej parę minut.
Dobra.
Ja mam dziewiąty poziom.
Zajeżdżam na sklep. Ja udaję zwykłego cywila w składzie.
Dobra, widzę cię. O, o. Dobra, niech policja sobie pojedzie. O nie, uderzyłem w gość. Dlaczego on sam uderzył? O nie. Zabili mnie. Dobra. A, moja wina. Nie wiem, coś mi się stało, że sama postać mi uderzyła tego, tego gościa. Dobra, ale jestem blisko, zaraz będę.
A ja tutaj, ja jadę. Spoko, zostań tam.
Nie, już jedę, idę.
Dobra.
Policja pojechała, czy jeszcze jest?
Co?
Policja?
Pojechała. Jeszcze jeden to
To niech poja poje pojedzie drugi też. Okay.
Pojechał.
Dobra, pojechał, ale jest blisko, więc mamy mało czasu na napad. Ty wchodzisz, a ja kieruję, czy jak?
Ty, jak ty kierujesz? Dobra, to ja wchodzę. Czekaj, tylko sprawdzę broń.
Dobra.
Czy ja coś mam?
To ty wchodź, a ja biorę auto.
Przedniego kulej. Dobra, włażę. Czekaj, broń mi zniknęła.
O, sorry. Prawie bym ciebie wjechał.
To czekaj.
Tylko bez jatki, proszę pana. Chyba już ten gościu uciekł.
Jest policja. Dobra, rabuję. Mam siedemnastego, szesnastego przychodzę na siedemnasty. Dobra, mam, uciekam.
Jesteś na szesnastym. Dobra, wychodź.
Tam. Gdzieś tam. Jestem. Dobra, to jest działo, dobra, to jest.
Jedziemy. Ja ostatnio się tu schowałem. Może tu się też uda schować znowu.
Nie, jedź! Jedź!
Poczekaj, ale poczekajmy. Zobacz, tu jest takie miejsce. O, chyba, chyba nas znaleźli.
Jedź! Jedź!
Znaleźli nas, czy nie?
Znaleźli, jedź! Jedź!
Dobra, jadę.
Jest. No cofaj się. Coś? Ty uciekasz, ale ja nie mam strzelać. Możesz wezwać na radiowówki.
Wow, ładnie się utrzymał. Na kołach. Okej, tu chyba nas nie znajdą, co?
No uważajmy, jedź do przodu. No, nisko jest.
To jesteśmy pod tym mostkiem.
Jadą, jadą za tobą. Jadą. Jadą. Jadą!
Naprawdę?
No! No mocno.
Tą dróżką?
No. Dojechali za tobą. Uważaj, tu jestem, mam przygotowane działo. Możesz jechać na nich. Możesz spoko jechać.
Ale mamy migające gwiazdki. To może zaraz ich zgubimy.
Nie wiem.
Wydaje mi się, że zaraz ich zgubimy. Bo oni nas nie widzą. Tak, zaraz, zaraz ich zgubimy. Możesz od razu znaleźć market kolejny. Dobra, udało się. Znalazłeś coś?
Ja teraz, czekaj, przesiadka. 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 Ty długi. Czekaj.
Jakaś tam siedemnastka.
Dobra, jedziemy.
Ej, widziałeś to?
Co?
Bunkier?
Bunkier?
Okej, patrz, tam, tam.
Można tam wejść? A może można go kupić?
To nie mój. Jak tego nie masz, czekaj, wyjdź i rozejrzyj się dookoła.
Ale daj mi.
Tam.
No widzę.
Wsiadaj.
Chcesz tam wejść?
Nie, wsiadaj. To nie mój.
A mo ale można kupić go? Poczekaj.
Nie, bo on jest drogi.
A skąd wiesz?
Bo tysiąc pewnie kosztuje, coś milion coś.
Zaraz zobaczymy.
Ja miałam farta, bo to był bunkier za darmo.
Aha. Nawet nie wiem, jak go można kupić.
Miałam bunkier.
Tu jest jakaś tabliczka. Dobra.
Bunkier do kupienia pewnie. Dobry jest ten kład.
No dobra.
My musimy gdzieś jechać.
Masz trasę opracowaną?
My musimy, zostawiamy kłada na lotnisku tutaj i lecimy do Sandy.
Mhm.
Ok?
A tu jest lotnisko?
Tak, jesteśmy. To jest pas. Ale Grapsy to nie taka duża wioska. Dobra, nie możemy, nie mamy, nie ma samolotu. Lecimy, wjeżdżamy.
Mm, no to szkoda. Dobra, mamy dobre autko.
No dobra.
Wow.
Jasne. Dobre jest to auto.
Hmm?
Widzisz, chcesz, chcesz zakupić? Bo on jest za darmo.
Za darmo?
No. W sklepie. Zakupuj. Polecam.
Nie wolałbym jakąś nieruchomość jeszcze kupić.
Takie kodziki to moje daram. Moje chebstwo. Takie kodziki. O, szkoda, bo ja mam nieruchomość za darmo. Bo ja miałam... W...
Dobra, co to jest? To nie jakiś sklep?
Nie.
Nie.
Nie. Jedziemy do Sandy, tam gnamy... O, nie, mamy zaliczony. Dobra, będziemy chyba lecieć do Losi. Do Los. Do Los Anto. Do Los Anto.
No chyba najlepiej, tylko... A, jest tu market, po prawo.
No ale on mamy zaliczonego.
To jest ten?
Tak ma, ale ma... Nie.
Okej.
No ale nie wjeżdżamy.
Dobra.
Po co nam zrobić jeszcze raz taki zaliczony?
No nie, nie, nie. Ja chcę znaleźć nowy.
Właśnie. Ja polecam wsiadać do play. Ale nasz baran ściga jakiś. Wziąłeś?
Nie. Gdzie?
No czerwoną mamy. Nie mam, kierowca ma czerwoną kropę. Baran zwali.
Ja go nie widzę.
Czekaj, zajeżdżam. Dwa. Teraz uważaj przed i wal w takie stare auto.
Ja tego nie mam. <clears throat> Ale ja nic nie mam na mapie.
Pewnie.
Dobra, jedź, jedź, jedź tam. Może to zobaczę.
Tam jest, widziałeś? Co?
Dobra.
O tu! Te, widzisz? No.
Co to było? A bo my go potrąciliśmy, tak? I on zaczął nas gonić?
Nie, policja nas.
Aha, mamy jedną gwiazdkę.
Dobra, wsiadamy do plane'a. Plani. Plani. Plani.
Gdzie?
Tutaj jest plane. Wsiadaj, wsiadaj pędem, pędem. Pędem, pędem. Spoko, umiem kierować. Tył.
Czekaj na mnie, czekaj na mnie.
Tył, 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 tył.
Uuu, przebiegłem koło śmigła, ale nic mi się nie stało. Dobra.
Dobra, mam. Całe szczęście, że umiem latać. No, radiówka już nam nic nie zrobi. Tamta skończyła misję. A my sobie startujemy i kupimy. Hamburgera?
Dobra, lecimy do Los Santos. Dolecimy tam. Mamy dużo paliwa.
Nie, my mieliśmy zrobić tylko kółko tym samolotem, aby zgubić. Helikopterem będziemy.
No, tam był helikopter.
Szkoda, że ty nie umiesz latać. Myszką się lata.
No, no to idzie słabo trochę. Dobra, i co teraz?
Nie gubimy jeszcze.
Aha. Nie, widzę, a nie, miga. Zaraz zniknie.
No właśnie, przelecę nawet blisko ziemi, bo... No to. O, moja stacja! Widziałeś? Tam po boku.
Aha.
Moja stacja jest.
To jest twoja. No.
Tam jakiś crash sobie będzie. Możemy sobie przelecieć spokojnie.
Dobra, już nas nie gonią.
Zawracam na Sandy. Lotnisko. Zawracam tutaj.
Możesz wylądować gdziekolwiek.
Nie, bo będę najlepiej nie lądować gdziekolwiek.
<clears throat>
Poza tym potrzebujemy helki. No i proszę, tata, patrz, jakie ładne lądowanie.
Mhm.
Tata, patrz na tam, na swoim.
No patrz, widzę. Nawet nie uszkodziliśmy tego samolotu.
No, będziesz ładnie umiem latać.
No dobra, i co teraz? Wow.
E, tata.
No i gdzie, co teraz?
Nie widzę tu żadnej helki.
No to może le- polecimy tym samolotem.
Dobra, ale później go stracimy. Dobra, nieważne.
Lecimy nim?
No dobra.
Dobra, to wsiadam.
Może jeszcze polecę na te drugie lotnisko i zobaczymy, co tam jest.
No może być. No faktycznie helikopter by się przydał w Los Santos.
Właśnie, bo ty byś zjeżdżał. Ale to mało potrwa ten lot tam. Spokojnie, dobra?
A wiesz, w którą stronę?
Tak, wiem, bo ja się znam na G T A przecież.
Ale musisz przelecieć nad górą Chiliad? Chiliad?
Nie.
Nie?
To jest po drugiej stronie tego jeziorka. Przecież tam, gdzie byliśmy wcześniej. Tamtym. Ja już mam objęty kurs. Nie wiem, czy ty.
Uważaj!
Ja już spoko mam objęty kurs i widzę lotnisko.
No nie jest lądowy. A czemu? U mnie się rozbił samolot. Czy to znaczy, że nas rozłączyło?